Cześć, witajcie! Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić zabezpieczenie dla waszego domku. Ale nie takie, że będzie kilka na przykład dźwigni i wy będziecie musieli kliknąć na odpowiednie, żeby drzwi się otworzyły. Nie, dzisiaj pokażę wam trochę inny sposób, moim zdaniem fajniejszy, w którym mamy tylko jedną dźwignię i będzie to kod czasowy, czyli musimy w odpowiednim czasie kliknąć odpowiednią ilość razy na naszą dźwignię. Musimy też pamiętać, żeby mieć guzik, który będzie resetował cały proces, czyli będzie zamykał drzwi. I te wszystkie, ten cały guzik i dźwignię możemy też zamontować wewnątrz domku. Możemy też zrobić drugą dźwignię, która będzie działać na tej samej zasadzie. To wszystko możemy w łatwy sposób edytować. No dobra, to może teraz wam pokażę, że drzwi nie otworzą się, jak będę po prostu tak klikał sobie na dźwignię. Jest do tego potrzebny odpowiedni algorytm. To teraz może wam pokażę, jak ten algorytm brzmi. Właśnie to był ten algorytm, czyli yy, teraz jeszcze spowolnione. Oczywiście jak to zrobię spowolnione, to nie zadziała. Yy, to klikamy raz, czyli teraz jest wyłączona, jak jest w górę, to jest wyłączona. Klikamy raz, czyli włączyliśmy. Teraz szybko klikamy drugi raz, czyli wyłączyliśmy. Czekamy chwilkę, znowu klikamy, żeby włączyć i drzwi się powinno otworzyć. Teraz wam może to jeszcze raz zademonstruję. I tak, i właśnie to, to, to jest nasz kod. My będziemy pracować na tym kodzie. Oczywiście te wszystkie kody możecie edytować. Yy, możecie różne czasowe robić kombinacje. To wszystko mm, zostawię dla was, żeby yy, to móc edytować. A więc teraz wam pokażę tą całą konstrukcję. Dobra, teraz przejdźmy do budowania. Yy, będziemy potrzebować trochę czerwonego prochu, sześciu repeaterów, dźwignię, przycisk i oczywiście stalowe drzwi. Yy, I przyda nam się, przydadzą nam się też czerwone pochodnie. No dobra, no to na początku postawimy sobie klocek drewna, do którego przyczepimy dźwignię. Teraz tu pociągniemy sobie czerwony proszek. Mm, oczywiście tą dźwignię możemy e, stawiać gdzie chcemy, nie musi być ona koniecznie postawiona na tym klocku. Możemy pociągnąć czerwony proszek i postawić ją w zupełnie innym miejscu. No dobra. Następnie musimy postawić w taki sposób repeatery. Pomiędzy nimi kładziemy czerwony proszek. Jeszcze jeden. O, w taki sposób. I na samym końcu stawiamy jeszcze jedną, jeszcze jeden czerwony proszek. Teraz pomiędzy tymi repeaterami stawiamy mm, następne w taki sposób i tutaj kolejny. Musimy pamiętać, żeby te repeatery y, ustawić na jak najdłuższe wydłużanie y, przejścia czerwonego proszku, czyli w taki sposób. Tych nie musimy dotykać.
Następnie kładziemy w to miejsce jeden klocek i w to. I przyłączamy do nich czerwoną, czerwoną pochodnię. Następnie łączymy tutaj to wszystko z naszymi repeaterami, czerwonym proszkiem. W taki sposób. Dobra, i już prawie połowę mamy zrobionej. I teraz tak, y, robimy coś takiego. Tutaj stawiamy sobie nasz klocek. Przyłączamy do niego czerwoną pochodnię. Ym, dobra, i teraz musimy jeszcze pociągnąć jeden czerwony proszek. Nie dźwignię, czerwony proszek. Kładziemy jeden klocek, yy, przyłączamy do niego kolejną czerwoną dźwignię. Teraz ciągniemy kable w taki sposób. Tutaj kładziemy klocek, przyłączamy czerwoną dźwignię i wystarczy teraz tak połączyć ten, ten klocek z tym. I właśnie tutaj będzie umieszczony nasz guzik resetujący. No i dobra, to by było na tyle. Teraz może mm, przyłączymy to do jakichś drzwi, czyli... Albo na początku pokażę wam, jak to działa. Jak naciśniemy teraz tu przycisk, to ta pochodnia się wyłączy. Musimy uzyskać teraz efekt, żeby ta pochodnia się włączyła. Jak widzicie, jak będziemy tak po prostu klikać na poszczególny, po prostu na dźwignię, no to ona się nie włączy. Musimy użyć odpowiedniego algorytmu. Czyli tak. Jak widzicie, dźwignia się teraz, znaczy pochodnia się teraz włączyła, czyli drzwi nasze by były teraz otwarte. I gdy klikniemy teraz na nasz przycisk, to drzwi by się zamknęły. Teraz może pociągnę ten kabel gdzieś. Na przykład możemy sobie pociągnąć to wszystko, tutaj przedłużyć ten kabel, bo to jest właśnie ten kabel, który odpowiada za, za włączanie tego całego systemu. Tu możemy wyłączyć. Aha. Musimy to trochę poprowadzić, żeby to się nie stykało z innymi kablami. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. I teraz stawiamy nasze drzwi. Używamy odpowiedniej kombinacji ruchów, czyli... Dobra. I teraz, żeby możemy sobie wejść, ten guzik oczywiście możemy przedłużyć aż do środku, aż do naszego domku. Na przykład klikniemy wtedy ten guzik, to nasze drzwi się zamkną. Oczywiście tą dźwignię też możemy mieć w domku, żeby także wewnątrz mieć bezpieczeństwo i zewnątrz. Um, może jeszcze pokażę to, ten cały widok, widok z góry, żebyście to wszystko mogli y, dobrze widzieć i sobie zrobić na waszym serwerze. Teraz możecie na przykład mm, zatrzymać filmik i po prostu ten cały system skopiować. To wszystko możecie też zrobić pod ziemią, żeby to było bardziej estetyczne.
No i to by było na tyle, czyli fajny sposób na zabezpieczenie waszego domku. Jeśli podobał wam się mój filmik, to zapraszam do komentowania, oceniania i oczywiście subskrybowania. Dzięki za obejrzenie i pozdrawiam.